Cześć! A dzisiaj witamy się z Maciusiem i zapraszamy Was na nowego vloga. Niam, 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 zjada. O, uciekła.
Trzy małpki. Trzy małpki na dole jest.
Tak? Tu jest jeszcze na dole. O, no. A tam jest jeszcze na górze.
A tu jest na dole.
O, wisi sobie na górze.
Tam!
Tak, tam jest na górze. Tak, uciekła. Patrz, idzie kolejna. O, ganiają się. Tak, hop, hop, hop robią. O, idzie do nas. O, idzie. Przyszła do Maciusia?
Daj paluszka.
Tak, pikabu zrobiłeś? O, tam je teraz. A dzisiaj zrobiłam babeczki o smaku jogurtowo-pomarańczowym. W ogóle w przepisie było, żeby dodać cytrynę, ale niestety nie miałam, więc zamieniłam ją na pomarańcze, więc jestem ciekawa, jak będą smakować. Ogólnie fajnie wyrosły, bo naprawdę są spore. Także ciekawa jestem smaku. Ich troszeczkę je zjarałam, jak widzicie, są super brązowe, ale za to myślę, że będą chrupiące. A dzisiaj trening z Just Dance, czyli z PlayStation trójką. Po prostu sobie potańczymy i to będzie mój dzisiejszy trening.
Look at me sometimes like all you want.
I udało mi się zdobyć pierwsze 5 gwiazdek, także jaram się na całego, bo chciałabym, żeby każda piosenka miała 5 gwiazdek, więc będę do tego dążyć. A przy okazji będę mogła jeszcze bardziej uczyć się różnych układów tanecznych.
O, jedzie. Maciusia odkurzacz, tak? Sam sprząta? Wow, dinozaur będzie pił wodę, ale super, mniam, mniam. Wodę? Dobrze. O, dinozaur ci ucieka. O, o. Zjada Maciusia? Mniam, mniam, mniam. O, tuli, tuli, ślicznie. Tu teraz idzie. Ała, ała ma. O. A dzisiejsze śniadanko to jajecznica, bułeczki te domowe. Jeszcze mi zostały z pastą z awokado, z pomidorki, a do tego mam zieloną herbatkę z truskawką, która wygląda właśnie tak. No, odkurza nam pokój, wiesz?
Haja.
Tak, mówisz haja do odkurzacza, super. Ale super, Maciuś jedzie. Ojej, uważaj, uważaj! Jesteś na karuzeli, tak? Pi, pi, pi robisz, no. No, gdzie teraz pojedziesz?
Mama.
No, gdzie jest krab? Widzisz, Maciuś, kraba? Tu jest, brawo. Mamy dwa kraby, brawo. Tak, no. Co teraz? Żółw. Gdzie jest żółw? Maciuś widzi żółwia? Gdzie jest żółw? Jest, brawo. Już mamy dwie pary, tak?
Kraba.
No, masz kraba, tak. Maciuś ma swojego ulubionego kraba, tak? Co my tu mamy jeszcze? Mamy żółtą rybkę. Gdzie jest żółta rybka? Maciuś widzi żółtą rybkę? Jest! Brawo! Ślicznie. Kolejna para. A gdzie jest różowa meduza? Maciuś widzi różową meduzę? Tak, jest tutaj.
Look at me sometimes like all you want to do is run.
To ma dzisiaj dwa kucyki, Maja. Tak. Maja, hej!
Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
Wow!